O, Majeczka tutaj już sobie, już ją wpuściłem, to musiałem trochę rozmontować coś. No, jak fajna jest dziewczynka? Fajna jest. <laughs> Wiedziałem, że wy się zakolegujecie od razu. Tak? Koleżanki. Od razu wiedziałem, że będziecie koleżankami. Także tutaj fajnie jest z tymi niektórymi <laughs> zwierzakami. Klaczki są spokojne, przyjdą do stada. Po 5 minutach już się zachowują, jakby tutaj się urodziły i mieszkały całe życie. Także Majeczka już jest w stadzie. Tutaj już widzę, się ją interesują i jacyś chłopcy, i jakieś dziewczynki. Na pewno będzie miała tu fajne towarzystwo. Jest tutaj dużo miejsca do biegania, zobaczcie. Tam wszędzie można pobiec. No to miła klaczka jest, bardzo ją od razu polubiłem, jak ją zobaczyłem u handlarza. Od razu ją bardzo polubiłem. No i troszkę pobiegaj sobie, no. Pobiegaj troszeczkę sobie. Hop, hop, hop. No. No na chwilę słońce wyszło. Dzisiaj taka pogoda jest, że zajdzie słońce, chmura to jest 5 stopni. Wyjdzie słoneczko i nagle się robi ciepło. No, chyba ty lubisz na słońcu stać. Widzę, tu w lesie jest takie miejsce odsłonięte od wiatru. Można sobie na słońcu postać, tak? <laughs> No dobra, dziękuję jeszcze raz. Cześć, zobaczcie, kogo tutaj mamy. Halo, halo, halo. Halo, halo, proszę pani, jest pani na telewizji. Chodź tutaj, pokaż się wszystkim. Chodź, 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 grubasku, tutaj pokaż się. Chodź, tu się pokaż, grubasku, chodź. No zobaczcie, kto tutaj jest u nas. Majeczka. Przyjechała do nas w nocy. Bardzo miła klaczka, bardzo. Bardzo miła klaczka. Coś mi chce powiedzieć na ucho? Co chcesz mi powiedzieć? A kto tutaj uszy po sobie kuli? Nie mam, nie mam nic. Nic nie mam, ale nie martw się. Dzisiaj jest środa, czwartek, piątek. Po pojutrze jest dzień otwarty. I zobaczysz morze marchewek. Zobaczcie, jaką piękną klaczkę uratowaliście, grubaskę troszeczkę opasioną. To Majka. No, żyje tylko dzięki wam. O, w ten sposób chciałem wam podziękować na filmie za moim pośrednictwem, tak? Zaraz ją zaprowadzę do stada kucykowego z takimi spokojnymi, miłymi kucykami, bo ona właśnie taka jest. Tak? <laughs> No to chodź, o, tam jakaś ganianina jest.
Później tam coś nakręcę. Chodź, na razie idziemy tutaj. Chodź. Chodź. Bardzo, bardzo miła klacz, naprawdę. Taka przyjacielska. Cieszę się, że ją uratowaliśmy. Znaczy cieszę się z każdego konia, że ją uratowaliśmy, ale ona taka jest naprawdę super dziewczynka. Sama podchodzi. O, zobaczcie, jak ładnie idzie. Zobaczymy, jak będzie szła przez zakręt, przez ten straszny zakręt u nas na farmie. Kto tam cię woła? A, bo ty stałaś chwilkę z Grzesiem. Ja zaraz pójdę Grzesia też przyprowadzę do ciebie. Chodź, nakręcę dzienny film z tym. Chodź. Chodź. Stała na podoczku chwilkę z Grzesiem. Ale Grzesia też dam do stada normalnie, bo on jest też spokojny. Trochę większy jest, ale to akurat dzień otwarty go obejrzycie. No. O, tutaj niedobry koń cały. Łobuz. No już, już, zaraz ją ci przyprowadzę. Już tam nie wołaj, nie wołaj. Chodź. Te konie to się szybko do siebie przywiązują. Wystarczy, że postoją jeden dzień razem i już koledzy. I później jak się je przystawia, to po prostu rżą za sobą, tak? Ale zaraz ci przyprowadzę Grzesia. Będzie na drugim filmie. Chodź. Choć wiem, że tu jest to straszne miejsce, ale tam, tutaj to przejście <laughs> przez ten las i przez ten kanałek. Tutaj wszystkie koniki zwalniają i osiołki. Ale tam dalej już dalej jest fajniej. Tam dalej jest dużo kucyków, takich miłych klaczek jak ty i wałaszków. Postoi sobie z nimi. O, Maciek tutaj dojada trzecie śniadanie. Nogę wsadził do wiadra. No, my karmiamy go 3 razy dziennie. On najsłabszy tutaj w naszej drużynie jest. Nawet ciocia Ola tak zastanawiała się, czy nakręcić z tobą film, ale mówi, że za chudy <laughs> jesteś i będzie za duży szum w internetach. Ale nie jest tak źle. Jesteś po prostu stary i schorowany troszkę. Ale dostajesz 3 razy dziennie takie jedzenie na miękko, także troszkę się poprawił Maciek, ale generalnie jest chudy, chudy, słaby jest. Był weterynarz, zrobił mu ząbki. No, idziemy? Idziemy? Chodź. No. Chodź, Majeczko, chodź. Tu są też fajne kucyki, o tam nawet jeden podobny do ciebie, zobacz. Też jakaś fajna klaczka. No. Też rudacka, tylko że mniejsza trochę, ale też ma taki brzuch jak ty.
O, Grzesiu cię woła. Masz narzeczonego, już widzę, szybko sobie znalazłaś. Zobaczcie, jaka to grubaska jest. Nie jest wysoka, ale jest szeroka. <laughs> Nie jest wysoka, ale jest bardzo szeroka za to, tak? Jest takie przysłowie, że łatwiej cię przeskoczyć niż obejść. Coś takiego było kiedyś, nie wiem, czy coś nie przekręciłem. No. Chodź, pójdziesz do kucyków fajnych. No chodź, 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 chodź. Tam też jest więcej miejsca do biegania. No to najstraszniejszy jest moment, to jest najstraszniejszy moment dla kucyków, ten rów. <laughs> To jest naprawdę straszne. Ale i tak jesteś dzielna. I tak jesteś dzielna, że sama przeszłaś. A tutaj Suwencja już przyszła. Suwencjo, zobacz, kto idzie. Zobacz, kto tu idzie. O, mamy taki tutaj rowy kopane, <laughs> tak pokopane. To mój pomysł. Jak jest jakiś duży deszcz czy coś, to spływa tędy ta woda tym rowem i jest sucho, dzięki temu na padoku nie ma błota. Tak samo mamy na tym padoku zrobione, na tym. O, tutaj też bardzo miła klaczka. Chyba się zaprzyjaźnicie, coś mi się wydaje. Chyba się zaprzyjaźnicie z Majką. No, już idzie do was, już idzie. Chodź, pokaż się wszystkim. No już tam będziesz sobie stała z tamtymi kucykami. No, to jest fajny las. Dużo miejsca do biegania. Chodź. Oj, kartofelek tutaj się przyplątał, zobaczyć, co się dzieje. Ninka, dzikuska. No tu przy okazji pokażę coś fajnego. Tutaj robię. Tutaj będzie, tak jak jest ta wiata, to będzie stała. Nie, tędy nie można przechodzić, no. Będzie stała druga wiata, skierowana, <laughs> takie lustrzane odbicie do tej, z taką zamkniętą ścianą z jednej strony, tak, że to będzie taki domek. Coś takiego jak ten okrągły, co mieliśmy na tej starszej, w starszym miejscu. Także one będą miały wejście tylko tutaj z tej strony. Jakoś tak, to ciężko powiedzieć. Będzie to wyglądało tak, jakby ta wiata co jest, tu będzie stała druga wiata, takie lustrzane odbicie, one będą połączone dachami i wejście będzie tylko z tej strony. Także taki robię domek na zimę, bo osiołki trochę więcej potrzebują ciepła. No chodź, zobacz, zobacz, wszyscy już na ciebie czekają. No, wszyscy już na ciebie czekają. Zaraz tam wejdziesz. No. No chodź.
O, Majeczka. Podziękuj to wszystkim ładnie. Podziękuj to wszystkim ładnie <laughs> za to, że cię uratowali. Podziękuj. No, zobacz, ile tu jest koni. Wszystkie one są uratowane, tak jak ty. No, z ciebie to grubaska jest dobra. Już futerko też widzę, dostajesz takie grubsze na zimę. Chodź, idziemy. Idę tam, spróbuję wpuścić na ten padok, ale tam coś jeszcze jest w przebudowie. No chodź. Idziemy. Idziemy, chodź. Takie nowe bramki tu zakładaliśmy, żeby łatwiej było wchodzić na te padoki, bo tutaj i traktor czasami wjeżdża, żeby posprzątać ten gnój, jakieś tam siano wwozimy. A tu mieliśmy takie drzwi niezbyt funkcjonalne. O, tutaj one stoją porozwalane. Nie dało się po prostu tego otworzyć ani nic. Się cały czas psuło. Takie mamy teraz takie lekkie, takie, no, takie zwykłe, ale bardzo fajnie się otwierają. I tutaj jest wejście na ten padok, ale widzę, że muszę pójść po pilotor pastucha, bo nie da się wejść teraz. No, także wezmę ją, może przywiążę tutaj, albo może ją tu przywiążę i przyjdę zaraz. Tak, to na chwilę przerwę ten filmik, ją przywiążę i otworzę i wtedy wrócę z filmem. To sklei się.